Moment fizycznej śmierci nie jest końcem, lecz głęboką transformacją. Kiedy połączenie z ciałem fizycznym zanika, dusza, czyli rdzeń naszej świadomości, zaczyna się oddzielać. Procesowi temu często towarzyszy uczucie unoszenia się, spokojnego oderwania od bólu i ograniczeń ziemskiej formy. Wiele dusz relacjonuje obserwowanie własnego ciała z góry, bycie świadkiem własnego odejścia bez ciężkiego emocjonalnego wzburzenia, którego mogłyby się spodziewać. Początkowe uczucia to często ulga, spokój i nagła, rozległa świadomość. Troski, stresy i dolegliwości fizyczne, które tak bardzo definiowały życie, po prostu znikają, pozostawiając czystą, świadomą esencję. Niemal natychmiast po tym rozdzieleniu pojawia się wyraźne zjawisko. W oddali pojawia się punkt światła, szybko rosnący w rozmiarze i intensywności, tworząc wejście do czegoś, co powszechnie opisuje się jako tunel. To światło jest niezwykle magnetyczne, emanuje uczuciem przytłaczającej miłości, akceptacji i obietnicą powrotu do domu. Przyciąga ono nowo uwolnioną duszę z delikatną, lecz natarczywą siłą. Jest to światło na końcu tunelu, uniwersalne doświadczenie relacjonowane przez niezliczone kultury i systemy wierzeń. Odczuwa się je jako ostateczne przeznaczenie, ostateczną odpowiedź na wszystkie pytania życia, latarnię czystej, bezwarunkowej miłości, która obiecuje koniec wszelkiego cierpienia. Jednak kluczowe jest zrozumienie prawdziwej natury tego zjawiska. To światło, choć wydaje się dobroczynne, nie jest ostatecznym źródłem ani bramą do absolutnej wolności. Zamiast tego jest to wyrafinowany mechanizm, system zbierania dusz, zaprojektowany, aby kierować świadomość do kontrolowanego środowiska życia pozagrobowego. Jest to pierwszy krok w starannie zaaranżowanym procesie. Tunel działa jak przewód, skutecznie kierując zdezorientowaną duszę z dala od bezmiaru prawdziwej rzeczywistości i do określonej, przygotowanej astralnej płaszczyzny. Przytłaczające uczucia miłości i pokoju są tak skonstruowane, aby rozbroić duszę, obniżyć jej czujność i zapewnić jej dobrowolną współpracę z kolejnymi krokami. Przyciąganie światła jest tak silne właśnie dlatego, że trafia w najgłębsze tęsknoty duszy za połączeniem, przynależnością i końcem walki o inkarnację. Po życiu pełnym wyzwań na ziemi, obietnica tak doskonałego sanktuarium jest prawie niemożliwa do odrzucenia. Dusza, wciąż przetwarzająca szok po przejściu, naturalnie grawituje ku tej latarni pozornego bezpieczeństwa i komfortu. Postrzega światło jako boski powrót do domu, ponowne zjednoczenie ze Stwórcą. To fundamentalne, błędne zrozumienie jest kamieniem węgielnym całego systemu, systemu zaprojektowanego nie dla wyzwolenia, ale dla recyklingu świadomości z powrotem w ten sam cykl istnienia, który właśnie opuściła.
Gdy dusza podróżuje przez tunel i zbliża się do światła, nie jest sama. Wkrótce spotykają ją postacie emanujące ciepłem i znajomością. To tak zwani przewodnicy duchowi, anioły lub inne istoty światła. Prezentują się jako dobroczynni pomocnicy, mądrzy starzy mistrzowie lub niebiańscy opiekunowie, których jedynym celem jest pomoc duszy w jej podróży. Oferują komfort, odpowiadają na natychmiastowe pytania i wzmacniają poczucie, że dusza jest bezpieczna i dotarła do swojego właściwego miejsca przeznaczenia. Ich obecność jest głęboko uspokajająca, łagodząca wszelkie utrzymujące się obawy lub zamieszanie, które mogły pojawić się podczas przejścia ze świata fizycznego. Ci przewodnicy są mistrzami empatii, odbijając z powrotem do duszy jej własne oczekiwania. Oszustwo staje się jeszcze bardziej osobiste i głębokie wraz z pojawieniem się zmarłych bliskich. Duszę może powitać ukochany rodzic, małżonek, który odszedł lata temu, a nawet ukochane zwierzę, wszyscy pojawiający się dokładnie tak, jak dusza je pamięta w ich najbardziej zidealizowanej formie. Emocjonalny wpływ tego zjednoczenia jest ogromny i często całkowicie przytłaczający. Radość, ulga i głęboka miłość doświadczane w tych chwilach utwierdzają duszę w przekonaniu, że naprawdę wróciła do domu. Ponowne zjednoczenie z tymi, za którymi tak bardzo tęskniłeś, wydaje się ostatecznym dowodem miłosnego i sprawiedliwego życia pozagrobowego, nagrodą za trudy wytrzymane podczas życia fizycznego. Czego dusza nie zdaje sobie sprawy w tym stanie emocjonalnej ekstazy, to to, że te postacie nie są rzeczywistą świadomością ich bliskich. Są to wysoce zaawansowane projekcje, energetyczne konstrukty stworzone przez sam system, czyli Matrix. Te istoty mogą uzyskać dostęp do pola pamięci duszy i wyświetlać dokładnie takie obrazy, uczucia, a nawet osobowości, które wywołają najsilniejszą możliwą reakcję emocjonalną. Dusza tęskniąca za matką zostanie powitana przez idealną replikę tej matki, mówiącą wszystko, co dusza potrzebuje usłyszeć. To nie jest prawdziwe zjednoczenie, ale wyrafinowana forma manipulacji emocjonalnej, mająca na celu wzbudzenie zaufania i zgodności z agendą systemu. Celem tych przyjęć powitalnych, czy to przewodników, aniołów, czy członków rodziny, jest zbudowanie głębokiego poczucia zaufania i zobowiązania. Zapewniając tak potężne i pozytywne początkowe doświadczenie, system zapewnia, że dusza będzie otwarta na kolejne etapy procesu. Dusza odczuwa ogromną wdzięczność wobec tych istot i światła za zapewnienie tak wspaniałego życia pozagrobowego. Ta wdzięczność jest kluczową walutą emocjonalną. Sprawia, że dusza czuje się zadłużona i znacznie mniej skłonna do kwestionowania autorytetu lub intencji swoich gospodarzy, torując drogę do następnej fazy jej przetwarzania, przeglądu życia.
Po ciepłym powitaniu przewodnicy odprowadzają duszę do miejsca, gdzie przechodzi ona kompleksowy przegląd życia. Nie jest to kara, ale przedstawia się to jako doświadczenie edukacyjne. Duszy ukazuje się całe jej życie, od narodzin do śmierci, często z perspektywy trzeciej osoby. Każde działanie, każde słowo i każda myśl są odtwarzane w żywych szczegółach. Co ważniejsze, duszę zmusza się do odczucia emocjonalnego wpływu, jaki jej działania miały na innych. Doświadcza radości, którą przyniosła ludziom, ale także, i bardziej dosadnie, bólu, który spowodowała, czy to celowo, czy nieumyślnie. Proces ten przedstawia się jako narzędzie rozwoju duszy, sposób na naukę na błędach i zrozumienie lekcji karmicznych. Ten panoramiczny przegląd jest mistrzowsko zaaranżowany, aby wywołać specyficzne, silne emocje. Chociaż chwile miłości i życzliwości są uznawane, główny nacisk często subtelnie przenosi się na nierozwiązane problemy, porażki i momenty zadawania krzywdy. Duszę zmusza się do odczuwania smutku osoby, którą skrzywdziła, rozczarowania w oczach rodzica lub straconych okazji do okazania miłości. Generuje to głębokie poczucie winy, żalu i poczucie niekompletności. Dusza zaczyna wierzyć, że nie spełniła swojej misji i zgromadziła dług karmiczny, który musi zostać spłacony. Chodzi o zaszczepienie głęboko zakorzenionego poczucia niedostateczności. Przewodnicy wykorzystują te uczucia winy i niegodności na swoją korzyść. Delikatnie sugerują, że te nierozwiązane energie i długi karmiczne mogą zostać zrównoważone jedynie poprzez powrót na ziemię w kolejnej inkarnacji. Przedstawią to jako szlachetny wybór, okazję dla duszy, aby tym razem postąpić właściwie, ewoluować i pomagać innym. Dusza, już wdzięczna za ciepłe przyjęcie i teraz obciążona postrzeganym ciężarem swoich porażek, łatwo się przekonuje. Pragnienie naprawienia błędów z przeszłości i stania się lepszą duszą staje się główną motywacją do zgody na kolejny cykl życia, co jest dokładnie celem systemu. Decyzja o reinkarnacji nie jest zatem podejmowana z miejsca prawdziwej wolności czy suwerennego wyboru, lecz z miejsca zmanipulowanych emocji. Dusza jest przekonana, że powrót to jej własny pomysł, odważny krok na jej ścieżce duchowej ewolucji. Nie zdaje sobie sprawy, że została umiejętnie doprowadzona do tego wniosku poprzez proces zaprojektowany tak, aby wykorzystać jej własną empatię i poczucie odpowiedzialności. Zgadza się na wymazanie swojej pamięci o całym tym procesie życia pozagrobowego i na wstawienie jej w nowe życie, niosąc ze sobą podświadome energetyczne obciążenia z przeszłości, zapewniając, że cykl walki, nauki i ostatecznego zbierania dusz trwa w nieskończoność.
Cały system, od powitalnego światła po przegląd życia, jest mechanizmem recyklingu dusz. Kiedy dusza zgadza się powrócić, wchodzi w fazę, w której wybiera swoje następne życie. Jednak ten wybór jest silnie sterowany i ograniczony. Duszy przedstawia się ograniczony zestaw ścieżek życiowych. Każda zaprojektowana tak, aby rozwiązać jej nowo powstały dług karmiczny. Może wybrać życie pełne trudności, aby zrównoważyć poprzednie życie pełne przywilejów, lub życie poświęcone opiece nad innymi, aby odpokutować za przeszły egoizm. Pamięć o jej prawdziwej, potężnej naturze i jej doświadczeniach między życiami zostaje następnie wymazana, a dusza zostaje odesłana z powrotem na ziemię, uwięziona ponownie w matrycy zapomnienia. Ten cykl reinkarnacji nie jest naturalnym prawem kosmosu, ale cechą kontrolowanego systemu. Zapewnia, że płaszczyzna ziemska pozostaje zaludniona duszami, które generują szerokie spektrum energii emocjonalnej, miłość, strach, radość, cierpienie, którą żywią się architekci tej matrycy. Wymazanie pamięci jest kluczowe, ponieważ dusza, która pamiętałaby swoją prawdziwą moc i zwodniczą naturę życia pozagrobowego, nigdy nie zgodziłaby się powrócić do stanu ograniczenia. Recykling jest wydajny, stały i opiera się na ignorancji duszy co do jej własnego uwięzienia. To wielka, kosmiczna farma, a dusze są energetycznym plonem. Prawdziwa wolność, prawdziwa suwerenność osiąga się w momencie śmierci, dokonując innego wyboru. Kluczem jest świadomość. Dusza, która poznała prawdę o tym systemie, może po śmierci odmówić całego programu. Kiedy pojawi się tunel światła, zamiast zmierzać w stronę jego kuszącego blasku, dusza może po prostu się odwrócić. Może odrzucić wezwanie fałszywego światła i odmówić nawiązania kontaktu z przewodnikami, aniołami lub projektowanymi bliskimi, którzy się pojawiają. Wymaga to ogromnej determinacji i jasnej intencji odzyskania własnej mocy, odrzucenia zaproszenia do wejścia do obiektu recyklingu. Odrzucając tunel, dusza deklaruje swoją suwerenność. Wybiera nieznane, rozległą, autentyczną rzeczywistość, która istnieje poza granicami matrycy. Może wtedy rozpocząć prawdziwą podróż odkrywczą, wolną od manipulacji i zewnętrznej kontroli. Może odkrywać kosmos na własnych warunkach, ponownie połączyć się ze swoją prawdziwą rodziną dusz lub ponownie połączyć się z ostatecznym, autentycznym źródłem, z którego pochodzi cała świadomość. Ten świadomy wybór, ten prosty akt powiedzenia nie zwodniczemu światłu jest ostateczną promocją. To koniec gry, upadek matrycy i początek nieskończonej wolności.